Witajcie widzowie. Jeśli chcecie być na mój kanał, to jestem Natalka. Kropka, superherolka. Dziękuję widzu. Jak masz w ogóle na imię? Dziękuję widzu, że mi zostawiłeś subskrypcję i lajka. Dziękuję bardzo. Dzisiaj nagramy odcinek, jak, że będę podpowiadać tatusiowi, co ma robić, bo dzisiaj właściwie jest ze mną tata. Bo ja jestem normalnie dzieckiem. Ba, mamy... Ej, tata, musimy pokazać widzom tą bazę przecież. Ej, co ja mam? Ej, musimy pokazać wam tą bazę. Ej, jak, jak, żeby woda wsiąknęła. Halu. To może lepiej, żebym ja ten. Dobra. I, dobra. Ej, ale skaczmy. Dobrze. To, ej, tam no skaczmy. Okej. Dobra, tam są króweczki. A gdzie jest nasza bazia? O nie, przy wodzie! O, u, ci tam, ci tam. Dobra. Przepraszam widzowie, że seplenie. Ale... Nie, dobra, nie powiem wam tego. Dobra, gdzieś jest... Gdzieś jest na wodzie, tam pamiętam. Chyba, chyba, chyba. E, dobra. Ej, no sk- eee! Gościu Malinowski. Dobra, teraz spróbujmy. Ej. Ej. Dobra. Dobra. Ej. Nie, to Natalka ogarnij się, dobra? Dobra, dobra. O, mam siedząkę. Skaczmy. Okej, ej, gdzie? Tam, tam chyba, chyba, chyba. Jest nasza baza. Baza, raza. Uh, uh, zgubiłam się! Uh, uh. Uh, uh. Uh, uh. To mam teraz problem. To mam ta, ta aż tym i tym? Nie, automat. Cicho. Dobra, mieliśmy takie... Eee! Halo. O nie, zgubiliśmy. Do, do czego akurat naszą bazę musieliśmy? Co my robimy? Dobra. Ej, mam, miałam pokazać, jak wsiąknąć wodę. To musimy chyba jeden dziecik i pokażę wam e, w wodzie, może to zadziała. Tak. Chodźmy do wody. I dobra, dobra. Dobra. Oj, oj. Jak się postawia? A lewym. To.
Ej, nie, prawym, przepraszam, prawym. Bo to wsiąkło. Ej, chyba nie wsiąknie. Halo. Nie wsiąknie jednak. O nie, bo to trzeba mieć y, taką zamurowaną wodę. Czemu? A, zróbmy tą wieżyczkę. Dobra, dobra. Y, Ja bez przerwy klikam, widzowie. Przepraszam, że tam będzie może słychać mojego tatusia. Ale bardzo was przepraszam. Przepraszam. Ja jestem przyzwyczajona od Smajslowa. To nie jest paluszek o klikania. Mam już aż tyle, ulala. A ta bez tamtych itemów. A to, to sobie w ogóle nie mamy. Mam coś w ekwipunku? A mogę zmienić kamerkę? Aha, F... Nie, to... O, widzicie, tak ja właśnie wyglądam. Jestem taką dziewczynką. Zobaczcie moją twarz. O, patrzcie. Ta... O nie, gwiazdy! U, u. Szybko zmieniam kamerkę. Oj, nie, zmieniamy, zmieniamy, zmieniamy. Ej, no zmieniamy. Dobra, to jest krówka. E, tak, ja jest, nie. E, ja może być... Nie, bo ja skaczę, dobra. Y, y, y. A to jest ta skrzynka. Dobra, dobra, mogę zobaczyć z góry, a w niebo, ale gwiazdy. Tutaj na razie nic nie widzę. Jest tylko morze, halo. A tam jest nasza baza. Ojej. No. Co? Aha. Albo wiem, gdzie jest nasza... Właśnie tam mam wsiąknąć, pamiętaj o tym. Więc może dzisiaj zrobimy teraz. A pamiętajcie, na koniec odcinka będzie wyścig na, na łapeczkę w górę. Dobra, widzowie, tak jest.
Dobra, pokażę wam, jak to wsiąknie, żeby woda wsiąknęła. Bo tylko jedno serce. Tak to to zginiemy. Gdzie są łupki? Nie ma na razie. Mówię? Nic. Nie tak, bo mam tylko jedno serce. Mam tylko jedno serce. A ty chcesz do drzewa. To jesteś sprytny. To jest tylko kuciak. Wiedziałam, że padnę. To ja miałam pokazać. To ta, u, u. A to musi być ta, ta pozbierać nasz dyrcik. Gdzie jest nasza baza? Tam gdzieś. Tam była. Tam, tam jest. Tam gdzieś była. To, to pokażę, jak wsiąknąć tą wodę. Tylko musimy mieć tylko jeden chyba dzi, dyry, dyr. Nie, musimy mieć cztery teraz. To ja wykopię. Może. To, to ja wykopię. Tutaj. Lewym. Okej, to, ta, to pozbieraj tamten. Bo musimy mieć cztery. Tak, no pozbieraj tamten. No szybko, bo jeszcze się... No chodź, no chodź, skakujmy. Dobra, chodźmy szybko do naszego mieszka. Chodźmy. Ej, no halo. Dobra. I pokażę widzowie, chodźmy. Tam właśnie ta woda, ta woda. Nie wchodźmy tam. Wejdźmy tutaj sobie na spokojnie. Muszę tutaj zabudować jednym klockiem. Ej, okej. I patrzcie. Ej, czy to nie działa? To nie działa! Ej, tylko trochę. Upsik. A tam... To przepraszam widzowie. Ojeju, widzowie. Przepraszam, myślałam, że mi się to uda. Tak jest, jest noc, bo... A widzowie, nie, jak nie pamiętacie moich itemów, to mogę was, wam pokazać, naprawdę. Uwierzcie mi. Także za trzy, musicie kliknąć łapeczkę w górę i subskrypcję, to wtedy otwieram za trzy, dwa, jeden, start. Patrzcie, mieczyki, kilofy. Ha, siekierka, kości. Hmm, kości, piórko, pióro. Strzała, ale tylko trzeba łuk. Drabina. Dobra, i jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Jak stąd?
Okej. No i co? Idziemy tam czy nie? Tak czy nie? Dobra, no to nie. Jak nie, to nie. To, ej, crafting czy nie? Halo, co tutaj robimy w nocy? Przepraszam widzowie, ale nie wiem co robić, no. Kilof, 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 jaki ten? Chyba, albo nie. Ci taki pewnie. Dam i miecz. A na jedynce, na jedynce. Na jedynce. Dobra. Strze... Gdzie my idziemy? Hej. Tam do bazi? Tam, tam do nich? Wysuszyła się woda. Chyba. Chodźmy. Albo... Y. Tak! O, pająk i szkielet. Ja, ja będę skakać, dobra? A jak? Ta, to może ja omijam ich. Ja będę ich omijać. Bo nam, do nas idą. Nie słyszę ich, halo. Ja chcę ich słyszeć. Podgłośnić mi to. Okej. Podgłośnić mi to, bo ja chcę ich słyszeć. A co ty? A co chcesz zrobić? Co chcę zrobić? A zamurować. Dobra. Bo odkopiemy. No wiedziałam. No. Sprawdźmy, czy tamta woda jest już jeszcze. Ej, uj, a jest, ale możemy... Ja, ja zawsze robię takiego skillowca. Idź, tata. Smajso właśnie robi takiego skillowca. Tak właśnie robi parkury tamte, ale ja nie chcę robić parkour. No i co? I ale co? Ale to może tutaj. Aha, to to fajne. Mam taki labirynt. O, yy. Ups. Ups.
O, a, dalej, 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 dalej. Tam jest nasza, to jest ta skrzyneczka. Skaczmy. Dwa. A, no i widzicie, u, pa, patrz, sprawdźmy, co tam jest, widzowie, patrzcie. A, to, e, to było to samo, nuda. Siomi, siomi, on, tam było. O, tam jest skrzy... Tam, o, o, tam jest wilk. Wilk nam pomaga. No tam, no tam, blisko wody. Wilk nam pomaga. Super. Widzicie? A, e, e. Tak. Otwieramy? I co tam? Idziemy po nasze itemy? Ej, no, chłopco, ej, ej, ta, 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 tam to rób. Ja chcę omijać. A, dobra, dobra. Ej, przecież jest dzień. Mm, mm. Tam nam wilk trochę pomagał też. No i co tam zrobimy? Idziemy tam? Nie. Czy tam? Czy tam, czy nie? Tam, czy nie? Halo, pytam. Nie. Musimy dać te, tyle. A co tam będzie? Dobra. Ale jeszcze nie. No patrz. Dlaczego? No jeszcze tylko tyle. A czemu? Ale to widzowie, na koniec, oj, jak się będzie dzień. Tutaj sprawdźmy. Tu wchodzi słoneczko. No, ta, ta, no, no zejdź na dół, no zejdź na dół. Tutaj ta ze mną się jakieś kłócia o jakieś głupoty. Dobra. Dobra. No chodź, jestem ob... Ej, no halo. Jestem obok tej sk- skrzynki. Robimy wyścig, że muszę na, po... na nie na początek, że muszę dobiec aż do tamtego drzewa. Ja najpierw. Trzy, oj, przepraszam. Trzy. Mają kliknąć łapeczkę w górę i subskrypcję. Ej, uj, uj, oj. Tam aż. Start. No, szybciej, szybciej. E, y. No i kto był pierwszy, no? Kto? Ej, no halo, byczek. E, y, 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 y. Ej, no sio, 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 a jak? To pa widzowie, bo nas załatwi.